Umiłowany ludu mój, jesteście moimi dziećmi i za każde z was ofiarowałem się na mym krzyżu, w którym wyraziłem moją miłość dla zbawienia ludzkości. Pragnę, aby wszyscy zostali zbawieni, aby wszyscy się nawrócili i karmili się ucztą mego stołu. Przychodzę raz jeszcze jako żebrak miłości, by zapukać do drzwi serca i sumienia każdego z was. Pragnę, abyście otworzyli mi drzwi, ale wiem, że nie wszyscy to zrobią. Stąd z wyprzedzeniem daję wam moje błogosławieństwo i oczekuję z mym sercem w mych dłoniach, żebyście powrócili do mnie i przestali żyć tym, co światowe. Ileż z moich dzieci mówi mi, że nie są ze świata, ale żyją według nauk świata. Znajdują przyjemność w wygodzie, będąc niezdolnymi do tego, by przejść obojętnie obok jakiejś potrzeby. Spotykam tyle moich dzieci, które mówią mi: Panie, Ty wiesz, że nie jestem światowy, ale żyją ze świata, kierując się pozorami, byciem dobrze przyjętymi w każdym kręgu społecznym. Żyją, kierując się pychą i gardzą tymi, którzy nie są im równi. Te postawy sprawiają, że są ze świata, że żyją według tego, co inni o mnie powiedzą i jak będą na mnie patrzeć. Muszę się zmienić i to już, ponieważ świat i ciało nie przynoszą wam żadnej korzyści. Wiara w moje słowa tak bardzo spadła, że niektórzy nawet o nim nie wspominają, by się nie skompromitować.
Sądzą, że Pismo Święte to tylko kolejna książka, która wyszła już z mody i dlatego uważają, że musi zostać zmienione. Biada temu lub tym, którzy wypaczają Pismo Święte. Lepiej by było im się nie narodzić. Przykazań jest 10 i nie możecie ich zmienić, ani przejść obok nich obojętnie. To prawo i ponad nim nie ma innego prawa. Nie możecie go zmienić ani wymazać. Jakże trzymacie mnie w zapomnieniu. Przykazania nie są zależne od ideologii, ani od ludzi, ani od okoliczności. Jest ich 10 i są spisane. Niech będzie wyklęty, kto by je zmieniał. Posuwanie się naprzód tego czasu przybliża was do wyrzeczenia się posłuszeństwa wobec mego słowa przez niektórych z moich kapłanów i osób mi poświęconych, przybliżając mój Kościół do schizmy. Umiłowany ludu mój, przygotujcie się. Jest tylu, którzy nazywają siebie moimi dziećmi i są przeciwko mi. Jest tylu, którzy chcą pominąć moje słowo, przykazania i sakramenty, by wyprowadzić na jaw nową religię, która jest całkowitym rozprzężeniem i wyrzeczeniem się mnie i mej matki. Odrzucą credo, a Ojcze Nasz zostanie zmienione. Uważajcie, ludu mój, ten antychryst to nie ja. Chcą was zwieść i przywieść do zła, do antychrysta, krok po kroku, żeby moje dzieci tego nie zauważyły. Ludu mój, bunt posuwa się naprzód. Wojna obejmuje kolejne terytoria i nowe narody widzą się w nią wplątanymi. Przemoc się rozszerza. Módlcie się, ludu mój, módlcie się za Argentynę. Lud się buntuje i we wzburzeniu odbierają życie ofiary władzy. Argentyna musi się modlić.
Módlcie się, ludu mój, módlcie się. Głód narasta, zaraza posuwa się naprzód, wychodząc z rąk naznaczonych cierpieniem ich braci. Zamknięcie jest wprowadzone na nowo. Módlcie się, ludu mój, módlcie się. Ameryka się trzęsie, będzie potem ziemią tych, którzy uciekają z Europy. Módlcie się, ludu mój, módlcie się do mojej Najświętszej Matki, ucieczki grzeszników. Moja Matka utrzyma was w wewnętrznym milczeniu. Módlcie się, ludu mój, cokolwiek będzie się dziać, trzymajcie wiarę. Módlcie się sercem, a zostaniecie wysłuchani. Bądźcie miłosierni. Zachowajcie ufność w Bożą opiekę i w ochronę świętego Michała Archanioła i jego zastępów. Przyjdźcie do mnie bez lęku, z wiarą, nadzieją i miłością. Nie traćcie nadziei. Ja trwam z moim ludem, którego nie pozostawię samym. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Wasz Jezus.